Czołem akwaryści, Seba z Aquaterry, ziemiojady i ich rodzina, saga, saga druga, część druga. Zobaczcie, tu mamusia trzyma w pysku, a za nią tatuś też trzyma w pysku i tam stara się przepędzać <laughs> całą chmarę, a ona się dozbiera, bo myślą, że będzie jedzenie. Yy, Ciekawa rzecz się wczoraj wydarzyła, chociaż tego nie miałem okazji na, sfilmować, nakręcić, bo w czasie karmienia tatuś przekazał yy, te larwy mamusi. Zobaczcie, jak on trzyma, teraz ma więcej, chyba nawet niż ona. Yy, ona tutaj przekazał te larwy mamusi i e, co się okazało? Yy, no, on jadł. On postanowił jeść. Yy, akcja była błyskawiczna, nie zdążyłem telefonu wyjąć. Podpłynął do niej, wypluł obok niej te młode, ona szybciutko je pozbierała, te larwy, a on poszedł jeść. Ale czy była wymiana, czy ona poszła jeść, tego nie wiem. Miałem klientów i nie mogłem dalej tego obserwować. No ale, ale czad, nie? Że w całym stadzie znalazł ją, wiecie, i, i sobie <laughs> podpłynął do niej. W momencie, kiedy wrzucałem pokarm, jej po, poszedł oddać temu młodej i powiedział, popilnuj, <laughs> zaraz wracam. No ale on był głodny. On tu wykonuje kawał roboty, bo on dość mocno tu pracował, trochę wychudł nam, bo on mocno odpędzał, także widać, że był trochę bardziej taki wyeksploatowany, bo ona pilnowała ikry, a on tu walczył ze wszystkimi. O, zobaczcie, jak do niej tam, jak tam przepycha się z kimś. Także tatuś jest tatuś. No nie, no i w każdym razie obserwacje są czaderskie, tym bardziej, że tu jest tu ogromne stado różnych ziemiojadów i to <laughs> naprawdę jest, jest tłok. Zobaczymy, jaki będzie tego finał. Czy, czy jak one sobie poradzą z ostatecznym wypuszczeniem tych młodych, czy to będzie po prostu odpędzanie wszystkich dookoła. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to uchwycę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć z Aquaterry.